Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem stycznia. I cóż, było kilka tych książek w styczniu, nie powiem. Może nie była to jakaś mm, ogromna ilość, ale no tyle po prostu udało mi się przeczytać i o nich chcę Wam opowiedzieć. E, mam tutaj dwie książki, które zaczęłam czytać jeszcze końcówką tamtego roku, a w styczniu je skończyłam. Więc zapraszam do podsumowania stycznia. Zanim zacznę jednak opowiadać o moich styczniowych książkach, styczniowych przeczytanych książkach, chciałabym Wam bardzo pokazać, jaka zima jest za moim oknem. Jest to niesamowite, ponieważ jeszcze do niedawna praktycznie była wiosna, przedwiośnie, zielona trawa i tak dalej. A teraz jest przepiękna zimowa aura, jest biało, słonecznie, cudownie. Także zobaczcie, jak wygląda zima za moim oknem. Książka, którą zachwycałam się i recenzję, której możecie obejrzeć w którymś z poprzednich moich filmów, jest Bezgwiezdne Morze Erin Morgenstern. Książka magiczna, książka pełna realizmu magicznego, która pełna jest symboli, która pełna jest magii, ale takiej bez dziwnych, magicznych stworzeń.
gdzie akcja dzieje się w zasadzie w świecie współczesnym, ale bohaterowie zostają przeniesieni w jakiś świat, który gdzieś tam jest, czy istnieje na równi z naszym i gdzie znajduje się bezgwiezdne morze, które również jest symbolem pewnego miejsca, w którym mogą dokonać się zmiany zarówno w naszym życiu, jak i w życiu bohaterów. Bezgwiezdne Morze to taka dziwna kraina, a trochę snu, trochę halucynacji. Książka magiczna i taka, po którą spokojnie mogą sięgnąć ci, którzy mm, tego typu literatury nie czytają. I tak było ze mną. Ja nie zaczytuję się w ani fantastyce, ani w powieściach fantasy i innych tego typu, ale Bezgwiezdne Morze e, przeczytałam i byłam zachwycona. Kolejna książka, którą e, zaczęłam również w, chyba w grudniu, jakoś tak, tak mi się wydaje, a w każdym razie nie tak dawno ją skończyłam i której recenzję również możecie obejrzeć w poprzednim filmie, to Dzień dobry północy Lily Brooks Dalton. Książka, po którą sięgnęłam, tak jak mówię w, w filmie o, na temat tej książki, z przekory. Z przekory dlatego, że słysząc opinię o filmie bardzo złe, postanowiłam, że przeczytam książkę i stwierdzimy, co będzie lepsze. Ja stwierdzam, że książka jest bardzo dobra, pomimo tego, że filmu nie widziałam i jakby nie, no nie będę go oglądała, nie mam po prostu na niego ochoty. Książka opowiadająca o wielkiej samotności, o tym, że czasem ta samotność jest po coś nam dana i po to jest ona dana bohaterom tejże właśnie książki, po to, aby mogli w tej, wydawałoby się, wielkiej samotności odnaleźć jednak drugiego człowieka. Odsyłam Was do mojego poprzedniego filmu. Tam znajdziecie pełną moją recenzję na temat tej książki. Mam również przed sobą książki, które przeczytałam już teraz w tym miesiącu. Styczeń jest długi, sprzyja czytaniu. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. Bez sensu jest się też w ogóle jakoś ścigać na ilość przeczytanych książek. To w ogóle, no przynajmniej jak dla mnie, nie ma zna- żadnego znaczenia. Objętościowo nie były te książki bardzo duże. A cóż to były za tytuły, to już Wam mówię. O zmierzchu Therese Bohman. Książka z wydawnictwa Pauza i muszę powiedzieć, że ja książek z wydawnictwa Pauza czytałam już kilka i były one bardzo dobre. O zmierzchu jest Jedną, może nie tyle z gorszych książek z tego wydawnictwa, natomiast z wszystkich, które przeczytałam, no ta ma u mnie jakby najmniejsze notowania. To książka, która opowiada o życiu singielki, kobiety, która pracuje na uniwersytecie w Sztokholmie, ma za sobą pewien związek, w zasadzie ona ma związków ze sobą kilka, mniej lub bardziej udanych, ale po zakończeniu jednego z tych związków no, przychodzą jej do głowy przeróżne refleksje, rozmyślania i zastanowienie się nad tym, czego ona w zasadzie w życiu chce, czego pragnie i, i czy warto być w życiu samotnym z własnego wyboru, czy bycie singlem, singielką no jest w jakiś sposób, nie wiem, korzystne, jak jest odbierane przez innych ludzi, jak jest odbierana taka osoba w społeczeństwie. Bohaterka tej książki to kobieta, która miota się pomiędzy jednym a drugim związkiem, która w zasadzie żyje jej się dobrze z samej sobą, ma poukładane życie według siebie, tak jak ona chce, żyje tak jak ona chce i nie chce za bardzo dopuszczać nikogo do tego swojego świata, chociaż wydawałoby się, że za tym tęskni. Ogólnie temat myślę, że bardzo ciekawy i na pewno mm, wciągający. To trochę takie studium psychologiczne y, samotnej kobiety. Kolejna książka to wywiad, rozmowa Czesałam ciepłe króliki. Rozmowa z Alicją Gawlikowską-Świerczyńską. Książka, yy, książka reportaż Dariusza Zaborka. I dlaczego mnie zaskoczyła? Dlatego, że jak książek yy, traktujących o obozach koncentracyjnych, o drugiej wojnie światowej, o losach Żydów podczas drugiej wojny światowej, przeczytałam, wydaje mi się, dość sporo. Natomiast ta książka jest pierwszą tak bardzo pozytywną. Jej bohaterka jest kobietą tak bardzo pozytywną, pomimo tych wszelkich okropności i, i sytuacji, w jakich się znalazła, i, i zdarzeń, które były jej udziałem, i sytuacji, które przeżyła i tak dalej. Alicja Gawlikowska-Świerczyńska przeszła obóz w Ravensbrück. Ona mm, przebywała tam kilka lat, ale co uderza w rozmowie z tą kobietą? Yy, to jest, mm, to jest osoba, która potrafi yy, w najgorszej, w naj, najbardziej paskudnej sytuacji, jaka, yy, jaka zdarzyła jej się w życiu, yy, znaleźć pewne pozytywy. I to jest niesamowite, bo, yy, bo dzięki temu ta kobieta nie poddała się, nie utyskiwała nad swoim losem, nie zamartwiała się, nie... Oczywiście było jej ciężko. Wszystkim kobietom, które znalazły się w tamtym miejscu, no, musiało być ciężko. Każda natomiast z nich ma różne wspomnienia. Tutaj bohaterka tej rozmowy Ma również wspomnienia, może nie traumatyczne, bo ona sama mówi, że jakby nie, nie niesie za sobą traumy związanej z przebywaniem w obozie, chociaż pewne zachowania już w życiu dorosłym, kiedy już, już jest po wojnie, jest czas pokoju, ona zostaje lekarzem, ma swoje życie rodzinne i tak dalej, ale pewne zachowania w tym właśnie już dorosłym życiu i zawodowym, i prywatnym są jakby mm, wypadkową tego, co ona w obozie przeżyła, a nawet nie tyle, co ona w obozie przeżyła, ale jaki miała stosunek do tych obozowych przeżyć. Kobieta niezwykle pozytywna, yy, mająca dystans do, do tego, co ją spotkało, yy, i taka, która żyje pełnią życia, i taka, która czerpie z życia garściami i wówczas również potrafiła czerpać i swoim ogromnym optymizmem zarażała kobiety, które razem z nią w tym obozie przebywały. Polecam Wam ją serdecznie, jeśli ktoś z Was ma ochotę zacząć czytać literaturę obozową, to myślę, że będzie dobry początek, dlatego że nie zostajemy tutaj od razu jakby wciągnięci w, ten, w tą, w tą machinę zabijania, machinę śmierci, która, która często jest kojarzona i no pewnie dobrze jest kojarzona z, z obozami koncentracyjnymi. No w tej książce dostaniecie co innego. Dostaniecie pełną optymizmu, yy, opowieść o tym, co człowiekowi może się przytrafić, yy, ale jak pomimo tego yy, znaleźć yy, dobre strony sytuacji, wydawałoby się bez wyjścia. Polecam Wam serdecznie e, rozmowę, reportaż Dariusza Zaborka. I słuchajcie, książka, która... Yy, może tak, nie jestem osobą, która wzrusza się yy, jakby z, z byle powodu, nie wiem, czy mogę tak brzydko to powiedzieć. Yy, no to nie oznacza też, że jestem taką zimną rybą i nic mnie nie wzrusza, zupełnie nie. Natomiast y, rzadko płaczę przy książkach, może tak, wiem, że są osoby, które, mm, które czytając jakąś książkę, no łatwo się wzruszają i tak dalej, czy oglądając jakiś film. Y, ja tak nie mam. No nie wiem, czy to źle, czy to dobrze. Okej. Okay. Powiem tak, ostatnia książka, przy której uroniłam łzę, to była Złodziejka Książek, czytałam ją na wakacjach i no faktycznie wycisnęła ze mnie łzę. Natomiast druga książka, która zrobiła ze mną to samo, to Migracje Charlotte McConaghy. Książka przecudna. Nie wiem, czy dobrze widać.
Przepiękna, tak bardzo wzruszająca. W migracjach poznajemy Franny, która jest entuzjastką, wielbicielką dzikiej przyrody. Przybywa na Grenlandię, aby jakby podążyć za stadem rybitw popielatych, aby prześledzić ich ostatnią migrację. Ostatnią dlatego, że tutaj mamy przedstawiony taki świat, w którym dzika przyroda znika praktycznie zupełnie, nie ma wielu zwierząt. Kiedy poznajemy Franny na samym początku, widzimy, że jest to dziewczyna bardzo zdesperowana i wiemy, że, że zrobi wszystko, aby, aby za tym stadem podążyć. Przypadkowo poznaje kapitana statku, który, statku rybackiego, i wie, że wyruszają oni na połów właśnie w tamtą stronę, w którą udają się owe rybitwy popielate, i przekonuje go, aby wziął ją na statek. Kapitan zgadza się i nie wiedząc do końca, kogo bierze jakby pod swoje skrzydła i kogo przyjmuje do załogi, to kobieta bardzo tajemnicza. Wiemy już o tym w zasadzie na samym początku książki. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ta opowieść prowadzona jest tak jakby dwutorowo, nawet trzytorowo, gdzie cofamy się kilkanaście bądź kilka lat wstecz do poprzedniego życia, do, do poprzednich sytuacji, jakie miały miejsce w życiu głównej bohaterki. I wiemy w zasadzie już na początku, że przeżyła ona jakąś ogromną traumę, że i wiemy, że wydarzyło się w jej życiu coś tak strasznie poważnego i, i na tyle przejmującego, że no, ma ona zdecydowanie problemy no, takiej natury psychicznej. Zachowuje się ona bardzo nieracjonalnie i zauważają to członkowie załogi, zauważa to kapitan. Pomimo tego jakby w kulminacyjnym momencie oni są za nią, twierdzą, że jest częścią załogi i próbują ją w pewien sposób chronić, przed czym to nie mogę Wam powiedzieć. Franny to bohaterka dzika, nieujarzmiona, tak bardzo związana z tą dziką przyrodą, że jest w zasadzie jej nieodzowną częścią. Ona stapia się z, z oceanem, ona stapia się z, ze zwierzętami, które kocha nad życie, a szczególnie ptaki. Są one dla niej tak bardzo ważne, że no w zasadzie ryzykuje wszystko, aby podążyć za tym stadem. Ostatnie strony tej książki powodują, że no Łzy same się cisną do oczu. Na tych ostatnich stronach książki wszystko się wyjaśnia. Wiemy, jakie były powody postępowania głównej bohaterki, wiemy, dlaczego postąpiła tak, a nie inaczej. I tutaj jakby zaczynamy ją rozumieć i mamy do niej ogromny, ogromny szacunek i jednocześnie bardzo jej współczujemy. No ja tak odebrałam tą książkę i tak odebrałam tą bohaterkę. Mm, niesamowita jest ta książka, naprawdę polecam Wam ją. Tytuł Migracje mm, jakby nie odnosi się jedynie tutaj do migracji ptaków. Migracją jest całe życie y, głównej bohaterki. Ona ciągle przed czymś ucieka, nie dopuszcza do siebie wielu osób. No, bardzo skomplikowany, bardzo złożony charakter, jednak wynikający z czegoś. Jak na razie jest to najlepsza książka, którą przeczytałam do tej pory i bardzo Was będę namawiała do jej przeczytania, bo jest, jest tego warta. I były to wszystkie książki przeczytane przeze mnie w styczniu. Mam już kilka nowych w zanadrzu, takich, które no, chciałabym przeczytać w najbliższym czasie. I najprawdopodobniej sięgnę po Kobietę w białym kimonie, dlatego że widziałam ją na kilku, kilku vlogach, kilku blogach książkowych i no, po prostu jestem ciekawa, więc myślę, że od tej zacznę. Jeśli ktoś już przeczytał Kobietę w białym kimonie, to poproszę może jakieś komentarze, czy warto czytać, czy nie warto czytać. Więc to będzie moja książka na najbliższe dni. I to dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że zima za moim oknem bardzo Wam się podoba i jestem pewna, że macie taką samą. To wszystko, jeśli chodzi o moje styczniowe podsumowanie. Dziękuję serdecznie za dziś i zapraszam na kolejny film i zapraszam do kolejnego magla książkowego i do poprzednich moich filmów. Cześć!